Witajcie. Dzisiaj zapraszam na krótki przegląd winnicy. Tak wyglądają na dzień dzisiejszy winorośle. Dzisiaj jest dwudziestego szóstego września, niedziela. To jest odmiana Seyval Blanc. Już prawie dojrzałe owoce. A tutaj już odmiana Reliance, moja ulubiona odmiana winorośli. Deserowa, bezpestkowa, o smaku limonkowo-miętowym. I tutaj odmiana Izabela. Też już prawie dojrzała. Właściwie już można zbierać. Tutaj nieznana odmiana deserowa. Nie wiem, co to jest, bo rozmnażałem ją przez zrazy z innej winorośli, dziko rosnącej, ale owoce bardzo smaczne. Tutaj dojrzewa odmiana Bianca. A tutaj już odmiana Rondo. Tutaj trochę widać na owocach atak mączniaka. I tutaj jeszcze jedna odmiana przerobowa, której nazwy niestety nie znam, ale jest bardzo dobra. Owoce są bardzo aromatyczne. Bardzo ładnie w tym roku owocuje. Także jakieś wino się nastawi z tego. Ale te owoce jeszcze są trochę kwaśne, więc jeszcze zostaną tutaj na krzewie, żeby lepiej dojrzały i były słodsze. I w dzisiejszym odcinku to by było tyle. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.